Siemano wszystkim, z tej strony Majk jeden dwa dwa cztery, a to jest pierwszy odcinek Minecraft i musicie mi napisać w komentarzach, jak będziemy to nazywać, ponieważ yy, ja będę nagrywać serię z serwerów i ten skin to on będzie chyba inny, będę zmieniać skiny, więc musicie, będziecie musieli się przyzwyczaić. Dobra. O, sorry za lagi. Dobra. Chodźmy na chwilę na spawn. Za, y, to będziemy prezentować chyba dzisiaj y, serwer. I P będziecie mieli y, w opisie, więc będzie dobrze. Tak, y, dobra, tutaj jest... Co to jest? A, dobra. O, to jest Cube, Cube World, World, więc dobra. Y, jest to serwer Free Build. Na start masz sto y, pieniędzy. No, piszesz ukośniki money i są tak. Warpy to tak, masz na, są warp działki, jak widzieliście na początku byłem na warp, no właśnie na działkach. Możesz, darmo, możesz darmowo otrzymać jedną, tylko jedną działkę. Na warp praca jest coś takiego, że możesz wybrać pracę, ja wam zaprezentuję. Sorry, że tak wolno piszę. Ok, i tu jak widzicie mamy urząd pracy. No i tutaj się wchodzi i na przykład tak. Jak już się, no to macie tak tutaj dostępne stanowiska. Drwal budowniczy, prawda? Kopacz, myśliwy, rybak, tak? Kowal, piowar, czarodziej i wszystko pod. No i tak, tutaj pi-, piszę witamy, bla bla bla, nieważne. I komenda jobs browse, aby otrzymać pracę na. Tutaj jest jobs join. Czyli jak już się wybrało któregoś z tych, to wpisze się jobs join i jesteś w swojej pracy. Ja tu na przykład tak. Browse i wybiorę tak drwala i będziecie chyba mieli formy information in jobs, jobs, job name. E, zaraz, job browser. Job browser. Aha, przepraszam. Dobra. I nie wiem, jobs join. Okej, jobs join, join the selected job. No ja sobie wybrałem drwala tutaj. Dobra, nieważne. No i wychodzimy.
Okej. Okay. Um. No to zróbmy inaczej. O, dobra. Jesteśmy. Które to? No to jest mój domek, dobra. Eee, <laughs> dobra. Eee, I ten. No, wchodzimy na... Eee. <laughs> Dobra, eee, zaraz. Nie. Eee, warp praca? A właśnie. No dobra. No i niestety nie działa. Nie wiem dlaczego, ale dobra. Yy, przejdziemy dalej. Chodźmy na spawn na chwilę. Yy, no jak widzicie zaraz. O właśnie, skończyliśmy na warp pracy. Yy, albo odpowiedz yy, bankomat. Zakupy możesz zrobić na warp handl handlowa lub w adminie shop. shop. Surowce zbieraj na warp surowce i warp nether. Na mapie słownej możesz posiadać maks trzy nieruchomości. No to widzicie. Jeśli chcesz pomóc w utrzymaniu serwera, to zakupuj. Dobra, to jest nieważne. To jest... To jeszcze tego nie widziałem. Udało ci się wysłać zgłoszenie, ktoś się z tym zajmie. Dobra. Tutaj są y, wszystkie warpy, jakie w ogóle istnieją na tym serwerze. Na dole. Y, warp Slums, warp Centrum, warp Działki, warp Handlowa, warp Items Shop, warp Narodowy, warp Nether, warp Praca, warp Surow... Surowca? Wow, dobra. Y, warp Atlantyda, warp... Wow, warp ro roller coaster. Zobaczymy. Hmm. L, R, E. Co, Aster?
Teleportuję. Wow. Jest. Pewnie będzie fajnie. To jest koniec. Awaria. W budowie? No chyba, żeście oszaleli ludzie. Co za gówno. A ja się tu... Dobra, jest w budowie. No. No dobra. Yy, jesteśmy. No i nie wiadomo, bo nie wiem, coś jeszcze będę robił na pewno, ale to nie wiadomo za ile. Aha, w sprawie, odci- w, w sprawie odcinków to yy, będą trwały tak do dwudziestu minut, trzydziestu max, może tam jakaś godzinka, jak będą igrzyska śmierci. Znaczy no, survival game, sorry. No, więc będzie fajnie. Mm, czekajcie. A, jestem tutaj bogaty. Wow, widziałeś to? E, jest tutaj też Mob Arena, chyba. Jest. Jest tutaj tak, macie Mob Arenę i wybieracie sobie tutaj tak, jest od początku. Jest tak, Archer, Oddjob, Chemist, Tank, Knight. Ja zawsze wybieram Knighta i macie tutaj, o tak, haha. O właśnie, mam pomysł. Czekajcie. O. Ha. I no, ja zawsze ogólnie wybieram tanka, bo jeszcze jest Knight. Zaraz, no, co jest? Aha, to jest Knight. To jest tank. I tam ma diaksowy i to się naprawdę opłaca. A tutaj mają, macie trzy. Dobra, i wchodzimy. Auć. Lagi. Sorry. Dobra. I... Mm. Klikamy. O nie. I, czekajcie chwilę. Jak ty tam wszedłeś tam na tą arenę? Jak byłeś sam? No wiem, ale jak ty tam wszedłeś? Dobra, jestem, sorry. Och. Ile jest graczy? <laughs> Wow. <laughs> Jest naprawdę dużo. Ponad jedną osobę. Dobra, nieważne. Yy, kurczę. Sorry za to, że mi się nic nie udaje, ale to mój pierwszy odcinek, więc yy, mam nadzieję, że yy, moje będą yy, lepsze, znaczy dalsze odcinki.
Dobra, jesteśmy na tym. No i to by było dzisiaj na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapki w górę, jeśli wam się podobało. Cześć.